Dobry wieczór, choć deszczowy. Pragnę powitać wszystkich w zupełnie innej serii od tego, co do tej pory u mnie gościło, choć nie do końca. W warsztatach fotograficznych, które prowadzę od czasu do czasu, pozwalam sobie przedstawiać historię patrzenia na świat oczyma największych, nie tylko fotografów, ale także malarzy, bo to oni byli prekursorami kadru, barwy czy perspektywy. Temat ten cieszył się sporym zainteresowaniem z racji swojej oryginalności, ponieważ w zawiłościach technicznych i podstaw z estetyki fotografii zwykle umyka. Dlatego postanowiłem opracować serię filmów poświęconych tylko temu zagadnieniu, z myślą o fotografach, ludziach mediów, a także wszystkich zainteresowanych tym, jak na świat patrzyli mistrzowie obserwacji. Zacznijmy zatem od najbardziej z krakowskich epok, od modernizmu. W roku, w którym otwarto kanał Sueski, a oba wybrzeża Ameryk połączono koleją, urodził się Stanisław Wyspiański. Dla mnie jeden z najwybitniejszych polskich malarzy i artystów w ogóle, gdyż był też doskonałym dramaturgiem i projektantem wnętrz. Zapraszam na krótką chwilę z tą wspaniałą postacią, tworzącą tak naprawdę przez tylko jedną, jedyną dekadę przełomu wieków. Stanisława Wyspiańskiego ceni się przede wszystkim za wspaniałe portrety. Opowieść zacznę jednak od motywów roślinnych, które w rękach mistrza przybrały formę charakterystyczną i niepodrabialną. Czy najpierw pojawiły się zlecenia wykonania polichromii z motywami kwiatów do krakowskich kościołów, czy też miały miejsce dlatego, że artysta często uciekał w świat tychże, trudno powiedzieć. Faktem jest, że po powrocie z podróży po Europie Wyspiański, tocząc ze sobą walkę o uznanie Krakowa za swój dom, Krakowa, który po wizytach w stolicach sztuki wydawał mu się skarłowaciały i stęchły, namalował swoje słynne chochoły. Na chwilę zostańmy przy tym obrazie. Choć jeszcze nic nie zwiastowało ślubu jego przyjaciela Lucjana Rydla, który dał początek dramatowi Wesele, w obrazie pojawiły się motywy chochołów ożywionych, zwróconych ku sobie, z których jeden stał się później bohaterem sztuki. Sam obraz jest niezwykły, ponieważ nie przedstawia rzeczywistości. Jest jak gdyby namalowany z wysokości korony drzew, a same chochoły są nieproporcjonalnie wysokie. Obraz ten oraz niejako bliźniaczy planty o świcie nastrajają nas sugestywnie barwą. Pierwszy granatem późnego wieczoru, a drugi sepią świtu przedwiośnia. Uwypuklone kontury drzew z wyraźnym zarysem struktury kory, przypominającym żyły na ciele człowieka, sprawiają wrażenie tworów żywych, zwłaszcza na drugim obrazie.
Wróćmy do kwiatów zdobiących ściany krakowskich kościołów. Wyspiański, będąc malarzem nie mającym żadnych problemów z odzwierciedleniem rzeczywistości, w motywach roślinnych uciekał od niej zarówno barwą, jak i perspektywą. Tworząc mozaiki polichromii, bawił się regularnymi wzorami, które jednak po chwili za sprawą kolorów okazywały się niepowtarzalne. Co ciekawe, został tam zaangażowany przez Matejkę, konserwatywnego artystę poprzedniej epoki. Kolory Wyspiańskiego stanowią doskonałą inspirację do poszukiwań barwy w świecie, który chroni je zazdrośnie. Z każdego obrazu artysty możemy zdjąć świetną paletę dobranych odcieni, ale to właśnie motywy kwiatów są w nie najbogatsze. Co nie znaczy, że jest tam wszystko, to wciąż są zestawione ze sobą barwy pasujące do siebie, skończone i kompletne. Podobnie jak kształty roślin. W przeciwieństwie do wielu artystów epoki, rośliny Wyspiańskiego nie są postrzępione i nieczytelne. Tworzą zamknięte kształty złożone z fal i plam, będące esencją secesji. Kto chce zrozumieć wielkich, dozna porażki. Wielu jednak chciało wiedzieć, dlaczego ktoś tak światły i kreatywny związał się, całkiem świadomie i z własnej woli, z niepiśmienną chłopką spod krakowskich konar. Uszanujmy, iż tego właśnie pragnął, być może z wrodzonego sobie buntu przeciwko stosunkom krakowskiego świata elit, któremu Zapolska kilka lat później poświęciła swoją moralność pani Dulskiej. Wyspiański nie był jednak osamotniony w takich decyzjach i rok po własnym ślubie, bardzo skromnym i kameralnym, brał udział w weselu Lucjana Rydla z Jadwigą Mikołajczykówną. Tutaj dla odmiany gości było mnóstwo, a wesele huczne. Podczas gdy żona Wyspiańskiego Teodora znakomicie się bawiła w towarzystwie rodziny panny młodej, artysta wolał obserwować wnikliwie ową oryginalną mieszankę zupełnie obcych sobie światów, mających jednak wspólne słabości. Obserwacja ta stworzyła największe dzieło pisane Wyspiańskiego, dramat Wesele. Natychmiastowy sukces w końcu uwolnił twórcę od problemów finansowych, ale także skłócił z nim wiele osób, które wystąpiły w dramacie pod własnymi nazwiskami, niekoniecznie ukazanych w dobrym świetle. Wyspiański przeniósł się do dużego mieszkania i urządził w nim słynną szafirową pracownię. Przez kilka kolejnych lat powstało tam wiele rodzinnych portretów. Niezwykłych, ponieważ łączyły cały wcześniejszy dorobek i doświadczenie artysty z tak lubionymi przez modernistów elementami ludowymi. Jednak to Wyspiański miał do nich pełne prawa, ponieważ nie był tylko gościem tego świata i to widać zwłaszcza w portretach jego dzieci.
A dzieci mają swoje zwyczaje i są niecierpliwe. To też artysta używał szybkich narzędzi, czyli pasteli i swej oryginalnej techniki, mocnych konturów ciągniętych pojedynczymi ruchami, falistych linii i charakterystycznego secesyjnego zdobnictwa. I oczywiście barwy. Świetnie dobrane, od razu jednoznacznie opowiadają nam o porach dnia, pogodzie i nastroju. Dzieci są prawdziwe, niewyidealizowane, zmęczone, rozczochrane, zastygłe w naturalnych pozach. W portretach zawarte jest kompletne minimum, choć malowane szybko zawierają wszystko, co bystry obserwator zauważy. Odbicia, faktury, cienie i bliki. Portrety Wyspiańskiego charakteryzuje też nietypowe kadrowanie, zwykle przecięte po przekątnej dopełniającymi obszarami. Jest to zabieg celowy, który wprowadza nieco dysharmonii chwili zastanej, a więc niepozowanej, albo też podkreśla to, co istotne, jak to bywało w serii macierzyńskiej. A wspomniane zanurzenie się w małopolskim folklorze pojawia się dyskretnie we wzorach, kwiatach i elementach strojów czy wykończeń, które można było znaleźć na podkrakowskich wsiach i zarazem w zdobnictwie secesyjnym, którego mistrz był współautorem. Dramatyczne kulisy słynnej serii kopców Wyspiańskiego nie są ogólnie znane. Obrazy, a powstało ich około 40, ukazują ten sam, tak samo skadrowany widok na nieistniejący już od 100 lat tor kolei obwodowej, rozlewiska Rudawy i charakterystyczny kopiec Kościuszki na szczycie wzgórza Świętej Bronisławy. Podobno do malowania tych obrazów miał nakłonić artystę Feliks Jasieński, organizator wystaw i krakowski mecenas. Wyspiański, płacąc za bunt młodości śmiertelną chorobą, nie miał już siły opuszczać swojego domu i gdy gość zwrócił mu uwagę na serię katedr Moneta, postanowił malować ów słynny widok z okna pracowni. 8 grudnia powstały pierwsze trzy obrazy. Tej zimy jeszcze 9, a do końca życia dwie serie, w tym największa licząca 20 obrazów. W sumie powstało około 40 widoków pokazujących to samo, ale zupełnie do siebie niepodobnych. Do naszych czasów ocalało 10 rozproszonych w różnych miejscach świata. Na serię tę możemy spojrzeć różnorako. Zacznijmy od znaczenia symbolicznego. Oto oprawiony w ramę okna obraz życia artysty, zmieniający się wręcz z godziny na godzinę kolor, cień, kontur, rzecz, którą dostrzegają nieliczni. To wszystko, co sprawiło, że stał się wielki, choć nie od razu, bo jak nieliczni widzą te subtelności, tak niektórzy tylko potrafią dostrzec wielkich im współczesnych. Sam kopiec to także symbol tego, co dla Wyspiańskiego było ważne, do czego wrócił po latach buntu, głównie w twórczości poetyckiej. Patriotyzm, ale zdrowo pojęty, szczery, bolesny, jak dramat artysty na czele z weselem, jak życie tego, któremu ów kopiec usypano. Spieszył się, czując nadchodzący koniec, wybrał więc swoje ulubione pastele i tę swoją jakże charakterystyczną, wręcz nonszalancką kreskę. Zatracił się w swych widokach z okna, dzieląc je już tylko z malowaniem swoich dzieci.
Ubolewać można, że dopiero pod koniec życia Wyspiański stał się płodnym pejzażystą, bo wcześniej traktował ten kierunek okazjonalnie. Widoki z okna stały się wspaniałym studium światła i barwy, które każdy świadomy obserwator świata powinien poznać. Spójrzmy najpierw na kontrast. Mamy tu chyba wszystkie rodzaje zimowej pogody, które rysują się ostro, w sposób zrównoważony albo bardzo miękko. Gdy skupimy się na barwie, zauważymy, że ten neutralnie biały śnieg nigdy białym nie jest. Przybiera odcienie pory dnia, chmur, charakterystycznego brudu starego miejskiego śniegu czy przebić roztopów. Weźmy pod uwagę to, że widok jest rozległy, więc dominującymi barwami najdalszego planu będą odcienie zimne. Ostatni znany widok z okna pracowni jest już walką z niemocą fizyczną artysty, z niedowładem rąk. Każda kreska to zwycięstwo, w którym widać odciśnięty ból. Mimo iż to już tylko cień zuchwałych pociągnięć kredki z lat młodości, obraz ten mówi, a właściwie krzyczy każdym swym elementem, na niepokojącej, mrocznej palecie barw kończąc. Jedno z najbardziej charakterystycznych rzeczy kojarzonych z Wyspiańskim są wspomniane chochoły, a właściwie one wraz z drzewami sugestywnie ożywionymi, ponurymi i wykrzywionymi, malowanymi w bezlistną porę roku. Porą tą większość fotografów zawiesza swoje działania, zupełnie niesłusznie rezygnując z wyspiańskich klimatów. Wraz z nieokreślonym, rozproszonym światłem i dominantą bezlistnych lasów późnej jesieni albo przedwiośnia możemy zdobyć unikatową paletę fioletów i granatów przetkanych silnie wtedy uwidoczniającymi się barwami chromatycznych detali. Czerwienie i rudości resztek liści, głęboka zieleń mchu, szmaragdowe porosty – to wszystko umyka w słonecznych dniach lata. Wyspiański często zostawiał owe ukryte na co dzień palety, których możemy poszukać także my. Poszukajmy teraz innych wyzwań. Spójrzmy na polichromię mistrza. Niby powtarzalne, ale nie do końca, lecz nie tak po prostu. Różnią się świetnie dobraną barwą. Coś w tej idei podobnego oferuje przyroda. To zdjęcie powstało w zupełnie zwyczajnych okolicznościach, gdzieś na ulicy pod którymś z drzew. Jednak charakterystyczne światło niespokojnych chmur wyciągnęło z tego jesiennego drzewa fantastyczne barwy. Inspiracji wyspiańskich możemy szukać przede wszystkim w polnych kwiatach, w naturze pozostawionej samej sobie. Tę niedoskonałą, a przez to tak interesującą powtarzalność najlepiej wydobywać wąskim kątem, który izoluje od otoczenia, skupiając się jedynie na istocie.
No i w końcu seria kopców, która może być dla nas bardzo ciekawym doświadczeniem. Otóż sporo już lat temu bywałem w okolicach Częstochowy na cyklicznych, komercyjnych sesjach fotograficznych. Nieopodal znajdował się tam zapuszczony staw. Przechodząc obok niego, od niechcenia zrobiłem zdjęcie. A potem już będąc tam, robiłem je zawsze. I w ten sposób udało mi się stworzyć serię ujęć owego bezimiennego stawu o różnych porach roku i dnia. Jak widać, ów jeden tylko kadr potrafił zagrać tak wieloma melodiami. A tutaj jeszcze trzy odsłony zachodniej bramy krakowskiego Lasu Wolskiego, tym razem ograniczone do późnej zimy. Paleta barw jest uboga, lecz kompletna, zimna, poza jednym słonecznym kadrem trudna do zidentyfikowania co do pory dnia. Na koniec jeszcze bardzo krakowski motyw. Pojawił się u mistrza, pojawia się w setkach tysięcy zdjęć robionych co roku. Jednak tylko czasami zdarza się okazja do złapania mariackiej wieży w sposób oryginalny. I tutaj także najlepiej łapać światło zachodzącego słońca albo późnojesienną mgłę.